Siemandero wszystkim, tutaj Maciek z kanału Friday Play on Big Screen. Moi drodzy, mamy kolejny sprzęt we flocie. Kupiłem następnego vana, tym bardziej odkrytego. Tam, o, właśnie go widać kawałkiem. Oczywiście przejdziemy do niego później, pokażę wam co i jak. A na razie musimy sobie tutaj załadować. Mamy tutaj, widzę, teraz z racji tego, że mamy większego tego vana, to możemy na niego aż dwie skrzynki załadować i dwie na przyczepę. Dobra, także weźmy się za robotę, żebym tam nie zahaczył. Przejdzie, przejdzie. Akurat trochę źle podjechałem. Dobra. Niestety też ma automatyczną skrzynię biegów. Dlaczego niestety? Bo wam powiem, że ja nie przepadam za tymi automatykami. No ale niestety jest jak jest i nic z tym nie poradzimy. A, zgasłeś, dobra. O, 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 kurde. Bym ściągnął paletę. Podjedź no, chłopaku. O. Dobra, teraz powinien chyba... Ściągniesz ją? Nie. No i dobra. O, tutaj jak jest przynajmniej wózek, to mogę się pobawić y, manualem, bo ja wam powiem, że y, wolę manualną skrzynię biegów, y, ze względu na to, że jest y, bardziej taka przewidywalna. Gdzie to zapięło? Tutaj na końcu? A, to my teraz od boku musimy to zapiąć, podjechać. No dobra, to opuszczamy. Dobra, w porządku. Tak to teraz wygląda. Ta. A, no to taka zmiana. Proszę bardzo. Podoba mi się nawet, wam powiem. Nawet mi się podoba. Jeszcze trochę podjedźmy, o. Dlaczego mi zgasłeś?
Dobra, jeszcze mamy, gdzie jest ten? Tu. Lewarek. Masz dwójkę? Masz. No i fajnie. Trochę pod kątem stoi. Zaatakujmy ją również pod kątem. Ach kurde, zgasł. Ustawiałem tą martwą strefę, ale wam powiem nadal, to jest takie czułe. Jeszcze powinienem tą martwą strefę trochę ustawić, ale dobra, już tam. No, opuścisz? Tak jakoś. Stoi tam, stoi. Dobra. Chciałem pojechać tym kangurem, wiecie, tym naszym. Ale mówię, kurde, już nie będę was zanudzał znowu tym kangurem, bo już żeśmy przecież nim robili tam parę rzeczy. I oczywiście tam go któregoś razu też weźmiemy znowu. Ale mówię, dobra, tam weźmiemy sobie, kupimy nowy sprzęt. I tak nas na razie jeszcze na ciężarówkę nie stać. Dobra. O, i jesteśmy, moi drodzy. I teraz zobaczcie, co my tutaj mamy. Mamy MANa, czyli musieli wykupić licencję. To już nie jest jakiś tam bezfirmowy sprzęt, sprzęt, ale mamy MANa, także już jest ciekawiej. Zobaczmy w środku. Akurat świeci nam tutaj słońce, to za dużo pewnie nie zobaczycie, ale dobra, odpalmy go. Duże wskaźniki, duże zegary. Ciekawie to wygląda. Niestety ma automatyczną skrzynię biegów, więc no manualem nie będę tutaj zmieniał, bo i tak są tylko dwa biegi. O, dwa biegi i, i to jest wszystko. Ale no cóż, tutaj R, tu mi wskoczy R. Dobra, czyli zakresy to praktycznie rzecz biorąc tylko R jest tu ustawiona. Ale dobra, no weźmy tutaj jedynkę i tyle, a później już będzie sam y, zmieniał, najprawdopodobniej. Mm, dobra, podpinamy. Aha, to, to nie potrzebuję w takim razie sprzęgła.
Przecież to automatyk. A czekaj, sprawdźmy. Czy to zmieni? Nie zmieni mi. Żebym się nie wywalił z tym towarem. Sprawdźmy, czy on zmieni. A, odcinkę ma. Dobra, dobra, czyli to nic nie da. To ja muszę to ustawić. O, teraz, moi drodzy, mm, mamy światło za plecami, więc teraz bardziej widać środek. O, tak to wygląda. No, wiecie, nie ma jakiegoś może szału. Jest to troszeczkę widać takie, takie lekkie, lekko kwadratowe, gdzie niegdzie widać, nie, nie są takie jakieś obłości, nie jest takie, wy, nie ma wyobleń takich, nie jest to obłe, tylko no jest takie kaciate. Ale dobra. Musiałem ustawić automatyczną skrzynię biegów, no bo w wózku jeździłem manualem, a, a później niestety, ale zauważyliście, jak ustawiłem manuala, to nie zmienił i leciał do odcinki. Aha, dobra. Po co ja tu wciskam sprzęgło? Tutaj nic. No to teraz tutaj muszę wsteczny. Dobra, no z tymi automatykami to wam powiem. Dobra, dobra, tam patrz. Tu patrz, chłopaku. O. Dobra. Trochę do przodu. Dobra. Podpinamy. Mamy podpięte. Dobra, ruszmy trochę do przodu. Gdzie jest? Tam jest brama. A zobaczmy jeszcze, wyskoczmy na zewnątrz. Zobaczmy, jak to wygląda. Ładny man, no. Nie, nie mogę, nie masz co się przyczepić. Mamy y, też ksenonowe światła. No na razie jest widno, więc za dużo nie widać. Mamy trochę tego towaru. Teraz możemy już więcej mm, przewozić towaru. Dobra. Pojedźmy sobie. Zobaczymy, jak on będzie jechał, no. Najbardziej to czekam na tą ciężarówkę. Ciężarówki są niestety drogawe, ale już niedługo będziemy mogli kupić. Tu się zrobi parę zleceń i, i będzie dobrze. O, dobra, dobra, leć tym audicą, ale po hamulcach dał, po heblach konkretnie. Dobre masz hamulce, jak masz jakąś S trzy, to... Czy jakieś R S trzy. Ale wiecie co, myślałem, że tu lusterka można ustawiać, ale nie znalazłem tego. Jedzie tam daleko. No, dawaj, zbieraj się.
No nie zbiera się za dobrze. Powiem wam, że tak raczej... Raczej się tak... No ma, ma problem, nie ma jakiejś wielkiej mocy. No jest cięższy na pewno niż tamten, powiedzmy, Volkswagen Transporter sześć kropka jeden. Ale niestety te lusterka, no i wiadomo, auto, automat nadal nie zmienia tak jakbyśmy chcieli, tylko widzicie, jakbyśmy byli ciągle w trybie sport. Cały czas do czterech tysięcy ciągnie. Później jak będą ciężarówki, to będziemy mieli dużo ciekawszych zleceń. Wtedy to praktycznie od ciężarówek się zaczyna. Yy, towar, yy, mamy ładowarkę kołową, musimy... O, aha, będzie pięćdziesiąt pewnie, tak. To niemrawo zmienia te biegi. Yy, w każdym bądź razie yy, wtedy się zaczynają, wiecie, ładowarki kołowe. O, to ładnie nie wypitolił się. Poczekał. Yy, na plus zasługuje na pewno tutaj A I. Sztuczna inteligencja naprawdę nieźle tu się zachowuje. No to w farmingu, gdzie gra już tyle lat ma, różne odsłony wychodziły i w farmingu, no muszę przyznać, że sztuczna inteligencja to jest, dajcie spokój. No trzeba bardzo uważać, bo wam wjadą normalnie pod koła. Że tutaj nie jest źle, ale biegi to niemrawo zmienia. Zmie- biegi to zmienia tak, jak ja miałem, <laughs> moi drodzy, kiedyś okulara dwa dwa litra diesel. No miałem taki samochód. Stary, już miał prawie siedemset tysięcy zrobione, ale potrzebowałem do dojazdu do, dojazdu do pracy, a to było w dieslu. To go kupiłem. To wam powiem, i wyobraźcie sobie, siedemset tysięcy i to jeździło, naprawdę, udokumentowany przebieg siedemset tysięcy śmigało, ale jeśli chodzi o skrzynię biegów, o Chryste Panie, to ona tak wolno zmieniała te biegi, że katastrofa, ale wygodny samochód i niedużo palił. Także taki stary diesel miał swoje plusy. Ale skrzynia biegów to właśnie też była taka niemrawa, ślamazarna, jak, jak i tutaj widzę. Yy, ale powiem wam tak, ten jest no najprawdopodobniej na licencji, skoro jest M A N, ale wam powiem, że tamten, mm, powiedzmy ten yy, transporter, O, ale nie mrawo. Patrzcie, co on robi. Boże, no ciśnij to. O, z dwa na jeden. Głupieje. Katastrofa. Katastrofa ta automatyczna. No, nad skrzyniami biegów to byłoby fajnie, jakby jeszcze y, twórcy popracowali. Y, nie, widziałem coś na Steamie, tylko od razu przyznaję się z ręką na sercu, że nie przeczytałem mm, dokładnie, co się zbliża w najnowszym mm, jakimś tam patchu do tej gry, mm, ale już coś tam widziałem, że zdaje się tak, hamulce będą się chyba mogły przegrzewać. Mówię chyba, od razu mówię, najlepiej przeczytajcie sobie sami na Steamie, yy, nie traktujcie tego, co teraz mówię, tak na sto procent, ale coś tam widziałem, kątem oka mi się rzuciło, że tak, na pewno się będą mogły hamulce przegrzać, coś tam, jakieś modele yy, ciężarówek, nie wiem, czy ulepszyli, czy coś takiego, ale coś tam się zbliża. Jakiś tam update, muszę dokładnie przeczytać, o co tam chodzi. Także widać, że pracują. Pracują nad tym i naprawdę nie jest źle. Czekajcie, to a po co będziemy cofać? Będziemy się pitolić. Się wjedzie dookoła i tyle. Po co sobie utrudniać życie? O. No i dobra. I mamy to. Dobra, moi drodzy, szybko poszło, to wam powiem, że mm, przewieziemy jeszcze wózek widłowy. Zmieniłem pojazd na naszego transportera, bo jednak nim mi się lepiej jedzie niż tym manem. Dobra. O. To jednak wam powiem, lepiej ma w środku, ładniej. Ładniej to wygląda. I dźwięk ma fajny i ta skrzynia tak nie wariuje. Skrzynia tak nie wariuje. Natomiast tutaj, no to... Tutaj mówię, tam w tym manie. To widzieliście sami, co było grane.
Dobra, podpinamy, a sprawdźmy. Podpięte jest? Podpięte. Rusza z nami? Jedzie z nami. Dobra, no i mamy wózek widłowy. Jeszcze żeśmy nie wozili wózka. Zobaczymy, jak się to zachowuje. On tam waży chyba z dwa dwieście, coś takiego. O. Jeszcze zobaczymy, jak się będzie bujał. Mam nadzieję, że wam tam widziałem czasami, że tym swoją kamerą za, za lusterko wam mm, zasłaniam. Możecie nie widzieć tam. O, tutaj nawet jak zmienia te biegi, to słychać tak, jakby wskakiwały w swoje miejsca, w swoje położenia. Lepiej to y, tutaj się odbywa niż w tym manie, pomimo tego, że to nie jest na licencji. Mało tego, to tutaj jest dźwięk. Tu jest dźwięk, to jest, to brzmi, jakby było w benzynie. Ja wiem, że tam jest obrotomierz tylko do czterech i pół, że to jest diesel, ale naprawdę słychać, według mnie to tu jest dźwięk od czegoś innego. Bo y, naprawdę miałem y, sześciocylindrowe benzynowe samocho- samochody z silnikami sześciocylindrowymi w benzynie i to mi właśnie brzmi tak. Jak się przyspieszy naprawdę zupełnie inaczej niż diesel. Dieslem to żeśmy jechali właśnie tym manem, to słyszeliście. To, to był taki trochę taki warkot, klekot, taki. Natomiast tutaj posłuchajcie pod górkę. No, naprawdę brzmi jak sześciocylindrowa benzyna. O, no i lepiej się zbiera. A moce zdaje się miały te same. Dobra, tylko teraz tak, nie pędźmy, zaraz zobaczymy, jak ten wózek się tam będzie zachowywał. Żebyście tak widzieli, ja przekręcę trochę głowę, żebym nie zasłaniał wam tego lusterka. Yy, niestety myślałem, że tutaj można ustawić lusterka, ale nie znalazłem tego. Fotel, fotel można ustawić, ale nie lusterka. Jeżeli się mylę i ktoś znalazł, to z góry przepraszam, jeżeli się mylę, ale wydaje mi się, że nie było tutaj możliwości ustawienia lusterek. Ja jeszcze sprawdzę, ale patrzyłem dzisiaj dwa razy i nie znalazłem. Wygląda, jakby policja stała. Tutaj po prawej. A to płotek. Płotek, myślałem, że policja. Myślałem, że ten y, samochód z tym, do tego konwoju. Dobra, a ty jak? Wpitolisz mi się? Wpitolił się, ale, ale szybko pojechał.
Może wyczuł, że nie stwarza zagrożenia. Bo jak na razie to powiem, że nie zawodzi mnie tutaj sztuczna inteligencja. Raz się zderzyłem z jednym, znaczy on wjechał w bok mojej przyczepki z gruzem, co ją wiozłem, ale wydaje mi się, że ja tam chyba wymusiłem. Nie jestem teraz pewien, musiałbym zobaczyć na nagraniu. A, patrzyłem. Patrzyłem. Było, zdaje się, był znak, że inne niebezpieczeństwo. Było coś takiego. Więc wszystko możliwe, że tam mi się wydaje, że wcześniej była droga z pierwszeństwem, a później było właśnie inne niebezpieczeństwo, czyli zmiana mm, organizacji ruchu i, i wszystko możliwe, że ja tam wymusiłem. Bo tak poza tym to powiem, że naprawdę ciekawie tutaj się to odbywa. Z tym ruchem ulicznym nie jest źle. No, jak ten wózek? No, buja się tam trochę, ale, ale jedzie. I tak widzicie, nie, nie pędzę, bo to sto trzydzieści wolno. Ja jadę dziewięćdziesiąt. Yy, ale gdybym jechał tak ostro, no to najprawdopodobniej bym położył ten wózek. Wolę nie sprawdzać takich rzeczy. Tutaj co? Policja? O, fotoradar miał na tym. Widzieliście? W, y, na szybie była naklejka fotoradaru. Mm, takie cwaniaki. Tak, no w samochodzie się zacza-, za, zaczaili. Pamiętam kiedyś w Polsce były takie sytuacje, że się policja właśnie chowała w samochodzie, ustawiali fotoradar, czy to bardziej Straż Miejska, już nie pamiętam. Straż Miejska to chyba była. I mieli fotoradar z tyłu, rozstawiony jak cię mogę, dajcie spokój, yy, naprzeciwko metalowych barierek, no a szkoda gadać. Widziałem różne te, yy, różne takie yy, cyrki się działy niestety. Ale dobra. No ten yy, MAN wam powiem, kupiłem go tylko po to, żeby go wam tutaj zademonstrować na, na odcinku, bo tak to no za dużo nie wniósł, bo te same misje mamy, co i tym. Jedynie co, no to różnica była taka, właśnie na początku wam pokazałem, że można było zapakować więcej towaru, ponieważ odkrytą mamy tą skrzynię i, i na tą skrzynię można było sporo zapakować. Koniec autostrady, droga z pierwszeństwem, dobra. A my zaraz będziemy skręcać, pięć dych. O, Audica. O, dźwięk ma naprawdę fajny. Ten Volkswagen, muszę przyznać, znaczy Volkswagen, no tak mówię, że Volkswagen, ale wiecie. Tutaj poszedł jakimś Lexusem.
Proszę, nie przekroczył prędkości. Znowu będą jaja. A co to? Jakieś objazdy? Patrzcie, kurde, objazd zrobili. No to co? No to sobie polecimy. Ta, policja. Lecimy objazdem. To chyba wjedziemy gdzieś. Albo tam dalej. No nic. Zobaczmy tu. Dalej gdzieś w ogóle. W ogóle gdzieś dalej my mamy jechać. Gdzieś się kręcę po jakimś, kurde, skwerku. To jest zakaz ruchu. Na pewno tutaj nie można jeździć samochodami, ale dobra, sobie jakoś tam poradzimy. Tylko że tutaj jest... Co tutaj jest? Da radę tu wyjechać? Da radę. Da radę wyjechać i my... Zaparkuj pojazd. A gdzie? Tam. Dobra. Czyli my musimy wjechać tam. Wózeczek się nie przewróci teraz. O! O, się bujnął. Dobra, czyli wjazd tam, rozumiem, do tego centrum logistycznego chyba będzie gdzieś od tej strony. No nic, znajdziemy może od drugiej strony. Czyli widać tutaj też jakieś takie losowe y, przypadki się zdarzają, jak na przykład w E T S-ie czy A T S-ie, że y, jakieś tam są objazdy, zamknięcie drogi, coś w tym stylu. Tak to przynajmniej wyglądało. Dobra, gdzie jest ten nieszczęsny wjazd? Pewnie tu zaraz będzie. Gdzie jest ten wjazd? Tu zaraz powinien być, bo my musimy tutaj... O! Tutaj. Dobra. To mi wygląda na podwójną ciągłą, ale dobra. Tam był objazd, więc jakoś musimy tam dotrzeć. Ja tu pamiętam, byłem tym kangurem.
O, światło się zapaliło automatyczne. Czy mi się tylko wydaje? Dobra, zobaczmy, jakby to było. Jakbym pojechał ze środka. Coś będzie widać. A, no to już. Udało się, ładnie. Dobra, wyrzućmy tutaj na luz. Zgaśmy go. I moi drodzy, czekajcie, wyjdę na zewnątrz, w razie czego to żebym, jak będę kręcił głową, to żebyście oczopląsu nie dostali. No, powiem wam tak, ten nie jest na licencji. Wygląda, no, wiecie, co przypomina. Mm, oczywiście, no nie ma tutaj znaczka, yy, ale ten jest naprawdę świetnie odwzorowany. Dźwięk silnika mi się podoba, lepiej zmienia biegi. Ten MAN, wam powiem, taki sobie. Nie przypadł mi za bardzo do gustu, ale chciałem wam go pokazać na odcinku. W każdym razie, moi drodzy, w tym było wszystko. W miarę tam y, jakiejś przypływu gotówki ja postaram się kupić y, ciężarówkę, bo tutaj y, wam powiem, że z tymi to możemy jeszcze zrobić parę misji. Znaczy wiecie, tu można grać w to w nieskończoność, jeżeli ktoś ma ochotę sobie tak jeździć i powtarzać te misje, to nie ma problemu. Oczywiście na przykład y, ładowanie jakichś ładunków to też będą w różnych miejscach, one inaczej będą wyglądały. Raz tu miałem także na przykład wózkiem widłowym, Yy, niby ten sam ładunek, trzy palety, ale w jednym było tak, że palety mieliście tuż przy przyczepie, a drugie to sam, niby to samo zlecenie z pozoru, yy, tylko że w innym miejscu, w innym centrum logistycznym. Polegało na tym, że musieliście gdzieś praktycznie z, yy, pod innej rampy wziąć sobie ten ładunek, przyjechać do ciężarówki, do tej półciężarówki naszej, także spory kawałek trzeba było gdzieś przez plac przejechać. Trochę się różnią oczywiście te misje najprawdopodobniej, ale y, najwięcej to tutaj będzie oczywiście zabawy, jeżeli kupimy ciężarówkę, bo ciężarówki są różne. Jest skrzyniowa, jest otwarta, czyli są też jakieś ładunki pewnie duże, y, będzie można brać kontenery, przewozić, to kontenerowcem się normalnie takim te wózkiem teleskopowym się dźwiga. Trochę tutaj jeszcze te, tego jest, ładowarki kołowe, które będą, wiecie, y, wypełniać, y, na przykład y, na pakę muszą, y, musicie sami sobie wrzucić jakieś tam głazy, przewieźć je, wysypać. Y, później jest więcej, z ciężarówkami jest sporo więcej. No i tak jak mówię, widzę, że cały czas twórcy coś dodają, chcą dodać to przegrzewanie tych hamulcy i jeszcze tam jakieś parę rzeczy było. Coś tam, jakiś remodeling, coś tam myślę, że będą też ulepszać może to modelowanie, może właśnie zrobią ruchome drążki na przykład w środku tych skrzyń biegów. Trudno powiedzieć. Jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam Was na kolejne odcinki i przetestujemy parę nowych rzeczy. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej, hej.